Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Widzę, że jeszcze dzieci przychodzą tutaj do żłóbka po roratach, czyli po mszy świętej, w której czuwamy i oczekujemy na narodzenie Pana Jezusa. Z kim w tym roku oczekiwałyście na Pana Jezusa? Kto był takim waszym bohaterem, z którym oczekiwałyście?
Carlo.
Carlo. A kto to jest ten Carlo? Kto to taki jest?
Osoba święta.
Święty, tak. I kim on był? Jeszcze co tam był?
Acutisem.
Acutisem, to znaczy nazywał się Carlo Acutis. Na imię miał Carlo, czyli Karol, a na nazwisko Acutis. I co dobrego poznałyście z jego życia? Kim był? Co lubił? Co w życiu szczególnie lubił?
Chodzić do kościoła.
Chodzić do kościoła, na pewno, co jeszcze dobrego?
Grać na komputerze.
Grać na komputerze
I grać w piłkę.
i grać w piłkę i co jeszcze?
Kochał Pana Jezusa.
Kochał Pana Jezusa. I co jeszcze?
Zrobił stronę, dzięki której ludzie poznają Pana Boga.
Stronę internetową zrobił. To ja myślę, że on miał wszystkie cechy, które wy macie. Bo jak widzę, chcecie chodzić, chodzicie do kościoła, tak? Przychodzicie, ale nie jak on codziennie. No to można spróbować. Drugie, na komputerze podejrzewam, że gracie.
Nie, ja nie gram, ja na telefonie.
A na telefonie. No tak. Z tą stroną internetową to trochę jak urośniecie, to pewnie możecie taką stronę stworzyć, żeby można pokazywać innym, jak mówił Carlo, autostradę do nieba. A co? Kogo on tak nazywał? Co to jest autostrada do nieba? Autostrada, po której się jedzie do nieba. O czym tak mówił? No, kolega tam stoi.
O Eucharystii.
O Eucharystii, o mszy świętej. Patrzcie, o mszy świętej mówił on, że to jest autostrada do nieba. Eucharystia. A w czasie Eucharystii przychodzi Pan Jezus do nas pod postacią chleba. Tak? Pod postacią chleba. A wiecie, gdzie urodził się Pan Jezus? W stajence. A ta stajenka gdzie była? W jakim miejscu?
Betlejem.
W Betlejem. Wiecie dobrze, że urodził się w Betlejem, a ja wam wytłumaczę, że ta nazwa Betlejem, to wiecie co znaczy? Dom chleba.
Dom chleba. Dom chleba. Pan Jezus urodził się w miejscowości, która nazywała się Dom Chleba. Dom Chleba. I przychodzi do nas jako chleb, który bierzemy w nasze dłonie, a jak popatrzymy sobie tam daleko na horyzoncie mamy taki plakat, to widzimy, jak będziecie szli do domu, to spojrzycie, to zobaczycie, że ten chleb jest połamany, połamany. Pan Jezus wychodzi do nas jak połamany chleb w naszych rękach, żeby nas nauczyć przede wszystkim tego, że nasze życie jest jak Jego darem dla drugich. Darem dla drugich. Pobłogosławimy tą szopkę, żeby nam o tym darze przypominała, że w domu chleba urodził się Pan Jezus. Widzę, że dzieci patrzą, czy On jest jeszcze tutaj, ale na razie go jeszcze nie ma. Jeden z chłopców powiedział, że w Boże Narodzenie przyniesie go Maryja tutaj do żłóbka. Będziemy patrzeć pojutrze, tak? Będziemy się temu przyglądać, ale zanim to nastąpi, pobłogosławimy ten żłóbek. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Boże Ojcze, Ty tak bardzo umiłowałeś ludzi, że posłałeś nam Jezusa, swojego jednorodzonego Syna, który narodził się z Maryi Panny, aby zbawić nas i doprowadzić do Ciebie. Spraw swoim błogosławieństwem, o, coś tu wyłączyłem, aby ta bożonarodzeniowa szopka była dla nas znakiem Twojej obecności i miłości. Dobry Ojcze, udziel swojego błogosławieństwa także naszym rodzicom, krewnym i przyjaciołom. Otwórz nasze serca, abyśmy potrafili przyjmować Jezusa z radością, czynić zawsze to, co On nam poleca i dostrzegać Go we wszystkich, którzy potrzebują naszej miłości. Prosimy Cię o to w imię Jezusa, Twojego umiłowanego Syna, który przychodzi, aby obdarzyć świat pokojem i żyje i króluje Bóg przez wszystkie wieki wieków. No, uwaga, teraz pobłogosławimy żłóbek trochę wodą święconą i każdego też niech wam Pan Bóg błogosławi.
Na mnie ani kropelka nie wpadła.
Ta kropelka tak z góry na wszystkich leciała, więc bardzo się cieszę, że jesteście. A teraz pewnie mikrofon działa. Chyba ja wyłączyłem, wiesz. Coś tutaj musiałem puknąć i wyłączyć. O tak. Teraz może działa. Też nie.
Jest, już się spsuło i się naprawiło. To znaczy ksiądz Jakub naprawił, że możemy słuchać siebie nawzajem. Dobrze, moi kochani, pobłogosławiliśmy żłóbek, pobłogosławiliśmy to miejsce, które będzie dla nas pamiątką domu chleba, w którym się rodzi Pan Jezus i który do nas przychodzi. I dom chleba, tak nazywa się Betlejem. I teraz na pamiątkę tej radości, bo żłóbek przypomina nam przede wszystkim o radości ze spotkania z Jezusem, myślę, że możemy poczęstować się cukierkami na pamiątkę tej radości. Może tak spokojnie, żeby się tu nie poprzewracać. Poczekajcie, nie tak. Tak nie robimy. Inaczej. Tak, czekajcie, czekajcie, nie pchajcie się. Tak, do ręki. Proszę bardzo.
Proszę, komu jeszcze?
Poczekajcie, poczekajcie. Nie pchajcie się, proszę. O, Mikołaj. Ty już masz.